Ciao a tutti. Proponuję dziś taki rodzaj lekcji, który będzie polegał na próbie zrozumienia ze słuchu oryginalnej wypowiedzi rodowitego Włocha. Wypowiedzi mówionej albo pisanej. Dostępne będą dwa filmy. Jeden do słuchania i rozumienia ze słuchu z oryginalną wypowiedzią, a drugi film zawierający dokładne tłumaczenie wypowiedzi z pierwszego filmu wraz ze znaczeniami słów i zwrotów. Dzisiaj na warsztacie króciutka wypowiedź pułkownika Korpusu Karabinierów, pułkownika Sergio De Caprio, znanego jako legendarny Capitano Ultimo. Capitano Ultimo. Pan pułkownik Sergio De Caprio Ultimo, będąc młodym człowiekiem, w randze kapitana jeszcze wtedy, przeprowadził z sukcesem akcję wytropienia i aresztowania w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku jednego z najkrwawszych capo di tutti capi mafii sycylijskiej. Fragment, któremu się przyjrzymy i który będzie dostępny do odsłuchania, pochodzi z rozmowy z Capitano Ultimo i akurat został wyjęty z takiego kontekstu, w którym Ultimo mówi o zjawisku zła, o niegodziwości. I akurat dziennikarka zadała takie oto pytanie. La giornalista, czyli dziennikarka, tak? Innymi słowy l'intervistatrice, l'intervistatrice, czyli przeprowadzająca wywiad, pyta. Il potere ha una sua cattiveria secondo lei? Co znaczy władza ma pewną swoją niegodziwość według pana. Il potere ha una sua cattiveria secondo lei? I słówka. Il giornalista lub la giornalista, dziennikarz, dziennikarka, l'intervistatrice, rodzaj żeński, un'intervistatrice, przeprowadzająca wywiad, rodzaj żeński i rodzaj męski, l'intervistatore, l'intervistatore, czyli dziennikarz przeprowadzający wywiad. L'intervista, rodzaj żeński. L'intervista to jest rozmowa, wywiad. Tak? Na przykład fare un'intervista, robić wywiad. Ewentualnie intervistare, przeprowadzać wywiad. Dalej. Il potere, il potere znaczy władza. Władza jako pojęcie, nazwa zjawiska. Tak? Nie mylić tego z osobami, które pełnią władzę w rządzie, ponieważ rząd to jest il governo, il governo to jest rząd, tak? Czyli rząd w państwie. Il potere to jest pojęcie ogólne, władza. La cattiveria, la cattiveria oznacza niegodziwość, złośliwość, łajdactwo, czyli jest to cecha zawierająca w sobie jakiś element zła, tak? Cattivo, przymiotnik, zły. La cattiveria, cattivo, cattivo, zły.
Secondo lei, według pana. Tak się mówi, secondo lei. Secondo lei, na przykład secondo me, według mnie, secondo te, secondo lui, secondo noi, secondo voi, secondo loro. Według mnie, ciebie, według niego, według nas, według was, według nich. Tak to należy stosować. I pan pułkownik De Caprio, czyli Ultimo, odpowiada. Il potere è cattiveria. Il potere è cattiveria. Władza jest złem. Ultimo oznacza ostatni. Taki miał przydomek. Ultimo. Kojarzony jest, tak jak mówiłam, z takim przydomkiem Capitano Ultimo. Prawie każdy we Włoszech wie, kto to jest Capitano Ultimo. Obecnie pan pułkownik il colonnello. Il colonnello. Tutaj w oryginalnej wypowiedzi pan pułkownik się zająknął i powinniście o tym wiedzieć, aby umieć to wysłyszeć, żeby z tym zacięciem się nie wiązać żadnego znaczenia leksykalnego. No czasami tak jest w żywej mowie, że się zacina. Non deve esistere nessuna forma di potere. Nie powinna istnieć żadna forma władzy. Devono esistere forme di servizio. Powinny istnieć formy służby. Non deve esistere nessuna forma di potere. Devono esistere forme di servizio. Mamy czasownik dovere, dovere musieć. Deve musi, powinien, tak to przetłumaczymy. Devono muszą, ewentualnie powinni. Tutaj bardziej pasuje po polsku słowo powinien, powinni. Dalej esistere, esistere, istnieć. Nessuna, nessuno to tyle co żadna, żaden. W tym zdaniu nessuna, żadna. La forma, czyli forma. Il servizio, służba, usługa, służenie. Non deve esistere nessuna forma di potere. Devono esistere forme di servizio. Quando noi pronunciamo la parola potere, kiedy my wymawiamy słowo władza, affermiamo una cattiveria, una violenza, un crimine. Potwierdzamy, afirmujemy niegodziwość, przemoc, zbrodnię. Quando, kiedy, pronunciare, wymawiać, pronunciare, tak? Noi pronunciamo la parola, słowo.
Affermare oznacza potwierdzać, zgadzać się na coś. Tym samym zgadzam się, że jest tak a tak. Wyrażam moją zgodę, czyli afirmuję. Affermare. La violenza, przemoc, gwałt. Il crimine, zbrodnia, przestępstwo. Quando noi pronunciamo la parola potere, affermiamo una cattiveria, una violenza, un crimine. Tutaj pan pułkownik się zająknął. Non deve esistere nessun potere. Nie powinna istnieć żadna władza. Deve esistere il servizio. Powinna istnieć służba, czy służenie społeczeństwu na przykład, tak? Słowo nessun to tyle co nessuno. Nessun zastosujemy wtedy, kiedy po nessun następuje rzeczownik męski. Nessun potere. Non deve esistere nessun potere. Deve esistere il servizio. Forme differenziate di servizio, di assistenza, zróżnicowane formy służby, pomocy e di sostegno del popolo e delle comunità i wspierania społeczeństwa, czy też ludności i wspólnot, che costituiscono il popolo, che costituiscono il popolo, które stanowią, konstytuują społeczeństwo. Differenziato, zróżnicowany, differenziata, zróżnicowana. L'assistenza, pomoc jako wsparcie w jakimś zakresie, pomoc w jakimś zakresie. Nie mylić l'assistenza z l'aiuto. Aiuto też znaczy pomoc i gdy będziemy wzywać pomocy, to będziemy raczej krzyczeć aiuto, tak? Nie assistenza. Aiuto. Assistenza jest to takie wsparcie w jakimś zakresie. Il sostegno, il sostegno, wspieranie. Il popolo, lud, ewentualnie ludność. My to raczej przetłumaczymy na polski jako społeczeństwo, tak? Il popolo. Dalej, la comunità. La comunità to jest wspólnota, jakaś społeczność, która stanowi wspólnotę. Słowo comunità zakończone na a akcentowane w liczbie mnogiej będzie miało taką samą formę, czyli le comunità. Le comunità oznacza wspólnoty, społeczności. Liczba mnoga. Dalej. Che, che w tym zdaniu to tyle co który, jaki.
I czasownik costituire, costituire, konstytuować, stanowić, czyli być częścią czegoś bardzo ważną, taką, bez której nie może się obyć dana całość, czyli konstytuować. Czasownik costituire należy do tych, które gdy się odmieniają, to przyjmują tę cząstkę I S C. Costituiscono, tak? Costituiscono. Pan pułkownik mówi le comunità che costituiscono il popolo. Wspólnoty, które konstytuują społeczeństwo. Forme differenziate di servizio, di assistenza e di sostegno del popolo e delle comunità che costituiscono il popolo. La giornalista, czyli dziennikarka. Secondo lei la cattiveria è la stessa cosa che ingiustizia? Secondo lei la cattiveria è la stessa cosa che ingiustizia? Według pana niegodziwość, owo bycie złym, tak, jest tym samym, co niesprawiedliwość? La stessa cosa, ta sama rzecz. La stessa cosa. La cosa, cosa, wiedzą wszyscy, to jest rzecz, coś. Czyli la stessa cosa, ta sama rzecz. To samo, można powiedzieć. Stesso to tyle, co ten sam, czy sam, tenże, ów sam, tożsamy, tak? Ten sam. Lo stesso, to samo, ten sam. Lo stesso. La stessa cosa, ta sama rzecz. Lo stesso, to samo, ten sam. Można też powiedzieć na przykład me stesso, ja sam, ja sam osobiście. Rodzaj żeński me stessa, me stessa, ja sama osobiście. Te stesso, ty sam osobiście. Te stessa, ty sama. Lui stesso, lei stessa. Noi stessi, albo ewentualnie noi stesse, tak? Czyli my sami osobiście, my same, tak? Voi stessi, voi stesse, loro stessi, loro stesse. Tak? Mamy tutaj rozróżnienie na rodzaj. L'ingiustizia, l'ingiustizia, niesprawiedliwość. Rodzaj żeński. La ingiustizia, tak? L'ingiustizia. I przeciwieństwo la giustizia. Giustizia, czyli sprawiedliwość. La giustizia. I dalej giusto, giusto, słusznie. Oraz ewentualnie giusto, słuszny, tak? Rodzaj męski, giusto i giusta, giusta, słuszna. Secondo lei la cattiveria è la stessa cosa che ingiustizia?
Ultimo odpowiada. Sono forme diverse di ingiustizia, di abuso, di potere. To są różne formy niesprawiedliwości, nadużycia, władzy. Diverso, różny, diversa, różna, diverso, diversa. L'abuso, nadużycie, rodzaj męski. L'abuso. Sono forme diverse di ingiustizia, di abuso, di potere. Tutaj pan pułkownik się zająknął, szukając słów, tak jak to bywa czasami w języku mówionym. Che mm, di un uomo su un altro. To jest coś takiego, można powiedzieć, jak stawianie jednego człowieka nad drugim, tak? Un uomo su un altro. Czy władza jednego człowieka nad drugim, ponad drugim. Stawianie człowieka ponad innym człowiekiem. Dalej, prevaricazione. Prevaricazione to jest tyle, co nadużycie władzy służbowe, zawodowe, krętactwo. Uomo, tutaj jako człowiek. Di un uomo su un altro. Su, na, nad, na górze, ponad, tak? Un uomo su un altro. Un altro, ktoś inny, ktoś drugi. No i ta prevaricazione to jest la prevaricazione, czyli owo nadużycie służbowe, zawodowe, wykorzystywanie swojej pozycji. Che di un uomo su un altro, prevaricazione. Il potere è il male. Władza jest złem, uważa pan pułkownik. È una forma di violenza. Jest to pewna forma przemocy. È una forma di violenza. Dlaczego tłumaczę to jako jest to pewna forma przemocy? Otóż pan pułkownik użył tutaj rodzajnika una, tak? È una forma di violenza. Nie jest to jedna konkretna la forma. On tutaj stara się opisać tę formę jako taki pewien rodzaj, coś szerszego. Una forma di violenza, pewna forma przemocy. Il male to jest zło. Il male. Il potere è il male. È una forma di violenza. I dalej. Nessuno può esercitare un potere su un altro uomo. Nessuno può esercitare un potere su un altro uomo. I to znaczy, nikt nie może sprawować jakiejś władzy nad drugim człowiekiem. Nessuno, nessuno, nikt. Tutaj właśnie w znaczeniu nikt.
Può, może, tak? To jest forma od potere, czyli móc. I teraz zwróćmy uwagę. Pan pułkownik mówi nessuno può, nessuno può, nikt może. Po polsku przetłumaczymy to oczywiście nikt nie może. Nikt nie może, tak? Ale po włosku można powiedzieć nessuno può. Dalej. Esercitare il potere. Esercitare il potere to tyle, co sprawować władzę. Esercitare il potere. Samo esercitare może oznaczać również ćwiczyć. Nessuno può esercitare un potere su un altro uomo przetłumaczyłam jako nikt nie może sprawować jakiejś władzy nad innym człowiekiem. Un potere, czyli znowu ta forma taka niezdecydowana, bo tych sposobów wykorzystywania własnej władzy jest wiele, tak? Więc un potere, pewnej władzy, jakiejś władzy, jeszcze nie wiemy jakiej, ale konkretny przypadek może nam to wyjaśnić. I chciałabym teraz zwrócić uwagę na taką rzecz w ramce. Potere, potere jako czasownik. Móc, czyli być władnym, tak? Potere, być władnym, coś zrobić. I teraz il potere, il potere, władza, czyli rzeczownik. Często jest tak, że niektóre rzeczowniki pochodzą od czasowników, tak jak tutaj władza, tak, pochodzi od potere, móc, czy być władnym, i stają się rzeczownikiem poprzez dodanie rodzajnika il, il potere. Prawie z każdym czasownikiem można tak postąpić. Właściwie z każdym. Można zamienić czasownik na rzeczownik. Na przykład mangiare, il mangiare, jedzenie. Guardare, oglądać. Il guardare, oglądanie. Na przykład leggere, czytać. Il leggere, czytanie. Nessuno può esercitare un potere su un altro uomo. Nessuno ha il diritto di esercitare un potere. Nessuno ha il diritto di esercitare un potere. Nikt nie ma prawa do sprawowania władzy. Il diritto, il diritto, prawo, mieć prawo. Nessuno ha, nessuno ha, nikt nie ma. Proszę zobaczyć, znowu ta sama konstrukcja. Nessuno ha, nikt ma. Po polsku nikt nie ma. Nessuno ha il diritto di esercitare un potere. Tutti hanno il dovere di svolgere dei servizi per gli altri. Tutti hanno il dovere di svolgere dei servizi per gli altri. Wszyscy mają obowiązek rozwijać czy też realizować służbę, usługi dla innych. Tutaj raczej pasuje słowo służbę. Możemy sobie wyobrazić kogoś, kto pełniąc funkcję publiczną, traktuje ją jako służbę, nie natomiast jako władzę. I o to właśnie panu pułkownikowi chodzi. Dalej. Tutti, wszyscy.
Il dovere, obowiązek. Samo dovere to tyle, co musieć, jak wiemy. A zatem dovere, czasownik musieć, został zamieniony na il dovere, tak, jako obowiązek, przez dodanie rodzajnika il. Svolgere. Svolgere to tyle, co rozwijać, w sensie realizować w sposób uporządkowany, ewentualnie chronologiczny, na różne sposoby. Na przykład akcja powieści może svolgersi. Svolgere rozwijać, realizować. I servizi, usługi, ewentualnie służbę. Po polsku słowo służba no, ma raczej tylko liczbę pojedynczą. Można rozumieć to i servizi jako służbę. Gli altri, inni ludzie. Gli altri. Tutti hanno il dovere di svolgere dei servizi per gli altri. Se crediamo nell'uguaglianza e nella fratellanza. Se crediamo nell'uguaglianza e nella fratellanza. O ile wierzymy w równość i braterstwo. Se, jeśli, o ile. W tym zdaniu raczej bym powiedziała o ile. Credere, wierzyć, sądzić, wyznawać. L'uguaglianza, uguaglianza, uguaglianza, rodzaj żeński, to tyle co równość. Uguale, równy, podobny, taki sam, tak? Uguale. La fratellanza, braterstwo. La fratellanza. Se crediamo nell'uguaglianza e nella fratellanza. Altrimenti sono oppressioni. Altrimenti sono oppressioni. Inaczej, w przeciwnym wypadku, jest to opresja, czyli ucisk. Akurat tutaj oppressioni są w liczbie mnogiej, no ale my raczej nie mówimy opresję, tylko opresja, ucisk. Forme di oppressioni diverse, forme di oppressioni diverse. Różne formy opresji. Altrimenti sono oppressioni, forme di oppressioni diverse. Altrimenti, w przeciwnym razie, w sensie inaczej, tak? L'oppressione, l'oppressione, ucisk, gnębienie, opresja. Rodzaj żeński. L'oppressione. Liczba mnoga, le oppressioni. Po polsku nadal powiemy ucisk, opresja, gnębienie. Forme di oppressioni diverse, forme di oppressioni diverse. Można przetłumaczyć jako formy różnych opresji. Forme diverse, forme di oppressioni diverse. Ja przetłumaczyłam jako różne formy opresji, a nie formy różnych opresji, dlatego że po polsku raczej nie powiemy opresji w liczbie mnogiej. A zatem różne formy. Chciałam zwrócić uwagę, że te przymiotniki jak diverse, forme diverse, oppressioni diverse, forme differenziate, tak, zróżnicowane, mówił pułkownik.
Diverse, differenziate występują po rzeczowniku. Forme diverse, oppressioni diverse, forme differenziate. W polskim jest odwrotnie, ale we włoskim na ogół, jeśli przymiotnik występuje po rzeczowniku, to oznacza, tak jak tu diverse, diverso, że to różne jest bardzo dosłowne, nie jest przenośne, czyli że mówimy coś konkretnego o danej rzeczy, że te rzeczy są po prostu są fizycznie różne albo konkretnie różne. Jeśli przymiotnik pojawi się przed rzeczownikiem, to bardzo często znaczenie przymiotnika, czyli znaczenie diverse, byłoby metaforyczne albo jakieś ogólne, tak, oderwane. Tutaj mamy akurat bardzo konkretne znaczenie. Altrimenti sono oppressioni, forme di oppressioni diverse. Oryginalnego nagrania wypowiedzi, którą sobie właśnie przetłumaczyliśmy, możecie posłuchać w filmie, do którego link znajduje się poniżej. Nie wyświetlam tego filmu na kanale Vacanze Romane, ponieważ nie mam praw autorskich do tego wywiadu, mimo entuzjastycznej zgody bohatera tej rozmowy. W filmie możecie włączyć sobie napisy włoskie albo polskie. Istnieją też napisy automatyczne, które robi YouTube, ale nie polecam ich. Przełączanie, ustawianie napisów znajduje się w prawym dolnym rogu. A na koniec, jeśli kogoś to interesuje, to przybliżę sylwetkę kapitanu Ultimo, czyli Sergio De Caprio. Ultimo jako młody karabinier oddziałów specjalnych, kapitan, współpracował z niezłomnym sędzią, słynnym Giovanni Falcone, tropiąc i doprowadzając do aresztowania szychy przestępczości zorganizowanej, w tym także mafię sycylijską. Jak pewnie niektórzy wiedzą, sędzia Falcone zginął w zamachu zleconym przez bossa sycylijskiej mafii, przez Salvatore Riina. I po śmierci sędziego Falcone, właśnie wraz ze swoimi ludźmi, Ultimo doprowadził do aresztowania Riiny. Od tego momentu Ultimo stał się znany, słynny, stał się też postacią kultury masowej w pewien sposób i albo się go kocha, albo, jak nieliczni i niektórzy, się go nienawidzi. No więc któż go nienawidzi? Ultimo ma wrogów wśród mafiozów. Wyznaczyli nawet swego czasu nagrodę za porwanie go żywcem lub zabicie. I wszyscy o tym wiedzą, że nad Ultimo wisi wyrok mafii sycylijskiej po dziś dzień. Ale Ultimo ma też wrogów wśród niektórych polityków. I to pozostawię bez komentarza. O blokowaniu możliwości awansu na generała nawet nie wspomnę. W każdym razie od samego momentu aresztowania Riiny szukano na nim zemsty, zarzucając mu między innymi współpracę z mafią, a także udział w innych aferach. Jednak każdy proces sądowy, które zresztą wlokły się latami i niszczyły tego człowieka, każdy proces sądowy, jaki się odbył, jaki próbowano go uwikłać, skończył się zawsze oczyszczeniem Ultimo z wszelkich zarzutów.
To tyle o wrogach. Kto natomiast kocha Ultimo? Uwielbiają go oczywiście jego ludzie, jego podkomendni, karabinierzy, policja i inni mundurowi. Gdy Ultimo z powodu oskarżeń i procesu odszedł ze swojej specjalnej jednostki, jego ludzie dobrowolnie odeszli razem z nim. Prócz wielu zwykłych ludzi od samego początku pokochali go na zabój filmowcy. Pierwszy film o Ultimo, inspirowany bardzo dokładnie aresztowaniem Salvatore Riiny, powstał już w dziewięćdziesiątym ósmym roku. Przypominam, że w dziewięćdziesiątym trzecim było aresztowanie Riiny. Kapitana Ultimo grał i gra właściwie po dziś dzień Raoul Bove, znany włoski aktor, który zresztą przyjaźni się z Ultimo. A zatem Ultimo stał się częścią kultury masowej we Włoszech. Sukcesywnie przez lata powstają kolejne części tej serii, mniej lub bardziej oparte na faktach z życia Ultimo. Filmowcy prócz tego pomogli Ultimo założyć taką fundację, dom dla młodych ludzi z problemami, a także dla ludzi z marginesu, można powiedzieć. Chodzi o fundację Casa Famiglia, Casa Famiglia, czyli dom rodzinny kapitanu Ultimo, gdzie przebywają właśnie młodzi ludzie z marginesu. Bo, jak twierdzi Ultimo, skoro powsadzaliśmy ich ojców do więzień, powinniśmy się teraz nimi zająć. Ultimo, bo Sergio De Caprio tak sobie życzy, żeby o nim mówić, Ultimo jest człowiekiem bez reszty oddanym ideałom. Jest niezwykle skromny, to jest aż powalające, jak ten człowiek jest skromny. Jest serdeczny, ciepły, jest wielkim przyjacielem ludzi najsłabszych, najbiedniejszych. Jest zresztą wierzącym chrześcijaninem, zadeklarowanym uczniem świętego Franciszka. Pytany zawsze, dlaczego wybrał sobie ten pseudonim. Od samego początku to był jego pseudonim taki konspiracyjny, taki bojowy, tak? Dlaczego wybrał sobie właśnie to imię Ultimo, czyli ostatni, bo Ultimo oznacza ostatni? Odpowiada zawsze, że właśnie dlatego, ponieważ wszyscy zawsze chcą być pierwszymi. Zatem on sobie wybrał rolę tego ostatniego i jak można się domyślić, po prostu chce być z tymi ostatnimi, z tymi porzuconymi, z biednymi, z najsłabszymi, z bezbronnymi, z nieporadnymi. I co ciekawe, realizuje to w stu procentach. Od zawsze. Nigdy się nie wywyższał, nigdy nie korzystał ze swojej pozycji zawodowej, służbowej. Zawsze był na równi z innymi, a na pewno nie ponad innym człowiekiem. Z tą swoją nieodłączną rękawiczką żebraczą na lewej dłoni, którą nosi już od bardzo, bardzo dawna, na znak solidarności z ludźmi ubogimi, najsłabszymi, a którą na pewno zauważycie w pewnym momencie na filmie. No taki właśnie jest Ultimo. A jeszcze a propos fundacji kapitana Ultimo, tego domu rodzinnego Casa Familia, żyją tam także ptaki drapieżne, między innymi sowy, sokoły, a także orły. A sam Ultimo powtarza, że należy volare alto, volare alto, czyli latać wysoko. Na razie to wszystko. Bardzo Wam dziękuję i zapraszam do odsłuchania oryginalnej wypowiedzi pana pułkownika De Caprio. Grazie, ciao, ciao, ciao.